Jakie błędy w języku polskim Ukraińcy popełniają najczęściej? Po pierwsze, bogato. Bogato nie znaczy dużo. Bogato znaczy, że ktoś ma dużo pieniędzy. Lepiej mówić po prostu dużo albo wiele. Zakon. Zakon to taka religijna instytucja, do której należą ludzie, którzy chcą razem się modlić, nie chcą mieć rodziny i zwykle nie chcą kontaktować się ze światem. A zbiór reguł w państwie to prawo. Widomy. Nie mamy słowa widomy w języku polskim, ale mamy niewidomy. Niewidomy to ktoś, kto nie widzi. Kiedy chcesz mówić o celebrytach, użyj słowa znany albo sławny. Powaga. Powaga to przeciwieństwo śmiechu. Na pogrzebie wypada zachować powagę. Szacunek to jest coś, co powinniśmy okazywać wszystkim ludziom, czyli respekt, szacunek. Zaspokajać. Zaspokajać możemy potrzeby. Na przykład, kiedy idziesz do toalety, zaspokajasz potrzeby fizjologiczne. Kiedy pijesz wodę, zaspokajasz potrzebę pragnienia. A kiedy idziesz z kimś do łóżka, zaspokajasz potrzebę seksualną. Więc to nie jest to samo, co uspokajać. Nie możemy powiedzieć, przedszkolanka zaspokoiła płaczące dziecko. Przedszkolanka uspokoiła płaczące dziecko. Dobierać się. Dobierać się możemy w pary. Niektóre ptaki dobierają się w pary na całe życie. Niektórzy ludzie też dobierają się w pary na całe życie. Jeśli chodzi o transport, lepiej używać czasownika dojechać albo dostać się. Na przykład, żeby dojechać do szpitala, potrzebuję tylko pięciu minut. I ostatni, mój ulubiony, taki, który powoduje, że się czerwienię, to ruchać się. Ruchać się po polsku znaczy wulgarnie uprawiać seks. E, nie znaczy uprawiać sport, więc jeśli chcesz schudnąć, musisz się więcej ruszać. Ale w sumie... Jakie jeszcze słowa ci się mylą albo kiedyś ci się myliły? Napisz je w komentarzu i zapisz to wideo, żeby nie zapomnieć.